Narysujmy teraz taką prostą. Podstawmy w miejsce x 0, y będzie równy minus 2. Następnie podstawmy w miejsce x czwórkę. Czwórka skróci się z tą czwórką, zostanie 3 odjąć 2, to jest 1. Punkt 0 minus 2 jest tutaj, punkt 4, 1 jest tutaj. Przez te punkty poprowadź prostą. Pod spodem zapiszmy współczynnik kierunkowy i opiszmy jego interpretację geometryczną. Pamiętaj o tym, że dolna liczba odpowiada za przesuwanie się wzdłuż osi x, natomiast górna liczba wzdłuż osi y. Może to sobie tak opisać. I teraz znajdziemy punkt przecięcia z krateczką. Wystartujemy z tego miejsca i przesuniemy się o 4 jednostki w prawo, 3 jednostki do góry. Więc współczynnik kierunkowy możemy interpretować tak. Wzrostowi argumentu o 4 jednostki odpowiada wzrost wartości funkcji o 3 jednostki. Tak to trzeba opisać tutaj w odpowiedzi.